Siemanko, ja jestem doktor. A dzisiaj zagramy w Slendytubbies V2. O, nie jestem zbytnio zachwycony tym. Widać czemu chyba. No, dobra, wezmę na razie średni. Jeśli zginę, no to po prostu wezmę wyższy poziom, tak. Musimy zbierać tubisiowy krem. No niby nic z tym strasznego, tak? Tubisiowy krem, nie? Spoko. Ah, nie mam ochoty w to grać, ani trochę. No dobra. Zaczynamy. Dobra. Powoli. Bez nerwów. Mam nadzieję... Kurwa. Mam nadzieję, że za szybko. Przez przypadek nie nacisnę escape. Już parę razy mi się zdarzyło. Naprawdę nie chcę w tą grę grać. Ani trochę. Jedna z najgorszych gier, w jakie grałem. Okej. Mamy tu tubisiowy krem pierwszy. Boże święty. Jezus! Przestańcie. Nie chcę ten trafić na to teletubisia. Naprawdę nie chcę. Jest ciemno. O Boże, nie to! <laughs> Jezu! Boże, uciekać, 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 uciekać. Nienawidzę tej gry tak bardzo, tak bardzo nienawidzę. Nie chcę w to grać. Naprawdę nie chcę. Jestem sam w domu. Jest ciemno. Mam słuchawki na łbie. O Boże, czemu? Muszę wrócić na drogę, bo będzie ciężko znaleźć ten tubisiowy krem. Tubisiowy krem, niby tak... O, dym. Tubisiowy krem. Skurwysyn, tu gdzieś idzie. <laughs> No bierz to! Ty biladzie. Boże święty, za dobrze mi idzie, nie chcę w to grać, naprawdę. Zaraz tu gdzieś wyjdzie, ja to wiem. Dobra, powoli idźmy.
Jezu! Uff. Kurwa, idzie! Ja pierdolę! <laughs> Tu, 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 tu. O Boże święty. O, tu mi się... Po Teletubbies. Gdzie mam teraz biec? Gdzie mam teraz biec? Dobra, tutaj załóżmy. Jak ja tej gry nie cierpię. Ten psychopata mnie goni. Gdzieś się tam czai, ja to czuję. Czuję to. Skurczybyk. O, droga, Dobra. O, idzie to! Jezus! Get the fuck out! O Jezu, idzie ten skurwysyn. Odpierdol się ode mnie. Lewo, prawo, prawo. Gdzie on jest? Tam jest. O kurwa. Jezu! <laughs> Bierz ten krem! Kurwa! Ja pierdolę. O Jezu. Jeszcze nie zaczął, jeszcze nie było tego strasznego krzyku. Dzięki Bogu, on chyba escape nacisnął i nigdy do tej gry już nie wszedł. Naprawdę, nie chciałem w to grać. Naprawdę. Kurwa mać. On tu lezie. Jest gdzieś tu blisko. Mam nadzieję, że to będzie krótki filmik. O, tak z 10-20 minut styka dla mnie. Na pewno nie będzie półgodzinny. Postanowiłem już, nie będzie półgodzinny. O, tu by się wykrem. Jestem coraz bliżej. 5 na 10. Gdzie on jest? I to takie małe drepczące nóżki, że to nic, tak? Takie malutkie z latareczką. Że to niby... O Boże, lezie tu. O Jezu!
Dobra, nie biegnie. A, szybko idzie jednak! Słyszę tutaj coś? Jakiś dźwięk? O mój Boże, nie. O mój Boże. Dobra! Szybko, bo to bisiowy! Ja pierdolę. To bisiowy krem, szybciej! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Aaaa! Boże, niech nie wejdzie tu, niech nie wejdzie tu, niech nie wejdzie tu, niech nie wejdzie tu. O, nie ma go. O Jezu! Kurwa mać! Ja pierdolę! O kurwa! Zesrałem się chyba. O, ja pierdolę. Nigdy więcej, nigdy! Nigdy więcej tej gry, nigdy więcej. Kurwa. Jezu! O kurwa. O Jezu, zesrałem się chyba. O. Leży ten skurwysyn. O. Lampka, już tu byłem. Musiałbym wrócić, ale ten dziad lezie. Dobra, robimy takie kółeczko. Kurwa mać, nigdy więcej. Tam gdzieś lezie. Kurwa, skurwysyn. No ale dobra. Pomalutku go obkrążę. A kurwa, biegnie debil! Jezu! Szybciej biegaj, tubisiu! Zgubiłem go? O ja pierdolę, zgubiłem go. Naprawdę go zgubiłem. Najszczęśliwszy dzień w moim życiu chyba. Kurwa, zgubiłem dróżkę. Ja pierdolę. No dobra, jakoś tu będzie jakieś punkty. O Jezu, leży tu! Nie chcę, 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 nie chcę w to grać. Hej! Kurwa mać. Jakiś, kurwa... Co za człowiek to wymyślił? Co za człowiek? A może ten człowiek to wymyślił? Tylko ten teletubiś. Żeby wejść do mojego domu, mnie zabić. Oby nie. O Jezu, zaciąłem się. O kurwa. Zaciąłem się! Ja pierdolę, zaciąłem się! O kurwa. O Jezu, spierdalaj. Spierdalaj, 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 spierdalaj. O kurwa, idzie tu. A, tutaj musi coś być, bo tutaj coś, koniec drogi, czegoś. Kurwa, to czegoś. Kurwa, on tu idzie. Dobra, jak jego twarz wygląda, bo nie miałem okazji zobaczyć ani razu. I od razu potem długa, długa potem. No, pokaż twarz.
Jakaś dziwna, otwarta twarz. O, dobra, teraz widać, spierdalam. Spierdalaj ode mnie. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj! Aaa, kurwa! Jezu! Spierdalaj! Kurwa! Ja pierdolę. Kurwa mać. O kurwa, nigdy więcej się nie odwrócę w tej grze, nigdy! Zbieram ten jebany tubisiowy krem, spierdalam z tego lasu. Kurwa. Kurwa mać. Skurwysyn się pokazuje. Jezu, gdzie są te tubisiowy krem? Tubisiowy krem gdzie jest? Kurwa. O Boże. Nienawidzę tej gry, tak bardzo nienawidzę. O Jezu. Już mi się łapy trzęsą siedząc. Dobra. Gdzie może być tubisiowy krem? Gdzie ten psychopata mógł go ukryć? Tu. No. Ładnie jest. Bierz to! 7 na 10, dobra. Mam nadzieję, że nie biegasz szybciej czy coś, jak zbiorę coraz więcej, tak? Mam tylko nadzieję cichą. Cichutką. Taką pyci, pyci. Kurwa, myślę, pyci, pyci. Kurwa, to już byłem! Dobra, to tam. Biegnie tu? Nie. O, coś tam nie mrygło. Mrygło mi coś tu. Coś mi tu mrygnęło. Dużo miejsca. Psychopaty nie ma. Tu duże drzewo jakieś. Czy gdzieś tu za drzewem? Nie ma. Może czegoś tam tutaj przeoczyłem. Schody na górę. Ale dam radę tam wejść? Dam radę tam wejść. A, jak tu ładnie. Przytulnie. A w którą teraz stronę? Z której ja przyszedłem w ogóle strony? A może tutaj za budynkiem coś jest?
Nie no, nie widać. <gasps> Kurwa mać! Ja pierdolę, jebany skurwysyn. W pizdu, nigdy więcej tej gry nie włączę. Nigdy. Nigdy! Omijać to skurwysyna z daleka. Muszę, bo to będzie chuj. Następny krzyk, ja włączam tą grę. Nie ma bata. Nie ma szans, że ja w nią będę dłużej grał. O Jezu, coś mi zaczyna klatkować. Nie, ten skurwysyn się do tego przyczynił. O Jezu, coś tam lazło. Przestraszyłem się. Kurwa, nie. O Jezu, to lampa. Co jest? Lagi mam. Chwilka, zrobię chwilową przerwę. Kilka sekundkę. Boże święty, złapał mnie na przerwę, stanąłem na chwileczkę, żeby frapsa włączyć jeszcze raz, a on mnie złapał! Okej, mam lekkie problemy z frapsem. No ale zaraz, chwilka. Kurwa mać! Skurwysyn! No dobra. Zaraz. Chwilkę. Ogarnę frapsa. Ogarnę to frapsa i zaraz jeszcze raz zagram. Do jednego krzyku. Okej, wróciłem. Jest... Kurczę, ciemniej, ale zaraz. Okej, jest trochę... I nastawiłem na najciemniejsze, czyli na ten najstraszniejszy. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Ale tak jak powiedziałem, jeden krzyk, ja wyłączam. Kurwa mać, tą grę! Nie jestem w stanie w to grać naprawdę. Tu się siedzę, trzęsę po prostu. O, teletubisia wykrem. Tubisia wykrem, sorry. Ni cholery teraz nic nie widać, jak mi wylecie. Czyli może to być szybki koniec, tak myślę. Drugi tubisiowy krem. Za dobrze mi idzie. Za dobrze. O Boże święty. Jakaś trawa. Trawa, nie trawa. Kurwa, nic nie widzę. I cholery. Coś tam się świeci. Tu mi się Czyżby? Tubisiowy krem, tubisiowy krem. Tu jest tubisiowy krem. Okej. Na razie Nie jest źle. Nic mnie nie straszy. Nic. O Jezu, kurwa, jebana lampa. O Boże, kurwa, znowu można zejść. Nic tu nie lezie. Słyszę chyba ten dziwny sące urządzenie, te dziwne. Tak, tak, to tu. Tylko nie złapię w tym domu, to chyba pierdolę na zawał. Taki całkowity. Dobra, mam cię. Mam cię, budyniu, ty dziwny. Okej, kogo na razie nie ma. Jest luz. Kurwa! Ja pierdolę! Tak jak powiedziałem, już nigdy tej gry nie włączę, tak? Oh, to było trudne. Bardzo trudne, tak? Oh, oh. Nigdy więcej, a naprawdę nigdy więcej. Oh. Dobra. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. O, siemanko.